Siemano wariaty, jestem Królik, witam was po długiej przerwie od motovlogów, w ogóle od jazdy. W tamtym roku można powiedzieć, że miałem taką przerwę, bo zrobiłem 5 motogodzin, także mogę powiedzieć, że w ogóle na motorze nie jeździłem. No i jak już widzieliście po poprzednich filmach, tam relacjach z Instagrama, zakupiłem czterosuwa. No i przejedziemy się tutaj po takiej pętelce. Powiedzmy, że takie mini hard enduro, bo takim typowym hard enduro górskim to nie mogę tego nazwać. Ale to jest takie miejsce gdzieś blisko mojego domu. Najwięcej motogodzin tu spędziłem. Także objeździmy sobie jakieś podjazdy i tak dalej. No ogólnie problem może być z komentarzem przez tego FMF-a, bo ja nawet sam nie słyszę siebie, jak mówię, jak jest ten motor włączony, naprawdę bębni niesamowicie. Dlatego też rozważam powrót do serii, bo wiadomo, no może minimalnie mocy dodaję, no ale jednak cenię sobie taki komfort jazdy, powiedzmy, że seria mi wystarczy, co nie, jeżeli chodzi o ten hałas i dźwięk. A tu dla mnie to już jest przesada, to jest taki już, jak ktoś lubi jakiś ryk, o widzicie, nasadkę bym zgubił, bo kierownicą się bawię, do przodu, do tyłu. Coś mi nie pasuje z tą ustawieniem tej kierownicy. Jak sobie ustawię, że mi się dobrze na siedząco jedzie, to zaś na stojąco jest lipa, także nie wiem, no chyba rentala będę musiał kupić, bo najlepiej na tych rentalach mi się jeździło. A to jest oryginalna Six Daysa. Ale coś mi nie pasuje w tej kierownicy, naprawdę wam powiem. Sam nie wiem co, bo kręcę w tą i w tą. Ale no jakiś mam niedosyt po każdym przestawieniu tej kierownicy. Zobaczymy, jak teraz będzie, bo przed chwilą właśnie znowu kręciłem. Także no czasem coś postaram się powiedzieć, ale i tak wydaje się, że nie będzie mnie słyszeć w ogóle przez ten tłumik. No to jedziemy, no sam jestem, nie chcę szaleć, bo wiecie jak to bywa. Po prostu sobie zrobimy taką przejażdżkę, jakieś podjazdy. To lecimy. Zrobimy sobie na rozgrzewkę coś takiego. A nie założyłem gogli, a uwierzcie mi, że tu jest zarośnięte strasznie. A, zjedziemy sobie może na dół tam. Dziabniemy sobie jakiegoś wariata przez wodę może.
Spróbujemy. No jest tu trochę głęboko. O, tam jeszcze jacyś poszukiwacze skarbów widzę grzebali. Także wyczuwam glebę, ale spróbujemy. O, zakopałem się. Tak jak widzicie, tu jest strasznie sypki teren. Ale wyjadę jakoś. Wypchamy go. No i właśnie powiem wam, że dwusuwem dużo łatwiej było tak skrobać niż czterosuwem, on lubi zgasnąć. Ale jestem na górze. To lecimy dalej. Może w takie kamyczki byśmy tu wjechali w sumie. Trochę się pomęczyć.
No i to jest następny minus właśnie, że on se tak zgaśnie. Tu jest taki fajny podjazd z winklem. Teraz to jeszcze można jakiś błąd nawet popełnić, bo jest sucho, także trakcję mam elegancką. Mimo wszystko, że oponę mam naprawdę słabą, ale nie będziemy chwalić dnia przed zachodem słońca, bo zaraz mogę wypierdolić. Weszło się. Nawet na lajcie. Zrobimy go teraz z drugiej strony. Tylko będę sobie musiał przejechać tędyk. Boję się, że tak se mówię, mówię, a to będzie gówno słychać. To jest z drugiej strony. Z tej strony trochę gorzej mi wychodzi, szczerze mówiąc. Gdzieś zakręt w prawo lepiej mi idzie. No tak jak mówię, jakby było ślisko, to bym nie wyjechał, bo na samym początku już dupy dałem. Poczułem, jak mnie zarzuciło. No i trakcją jakoś się wjechało.
Gdzie my tu jeszcze możemy jechać? A przejedziemy się tutaj. Tu jeszcze taka jedna góreczka będzie. Niby lajtowa, ale końcówka potrafi zaskoczyć. Jak pierwszą jazdę miałem na tym motorze, końcówka była zmrożona. Dobrze, że udało mi się go wrzucić. Szkoda trochę plastiku. Ale już i tak są porysowane. To... Ale lepiej, żeby były porysowane niż połamane. O.
Dobra, gasimy sprzęta. Tak po cichu to może lepiej będzie mi się mówić i składać myśli niż drzeć do tej kamery, a i tak pewnie sam tłumik słychać. Troszkę się zmęczyłem, ale to nie jest to co na cross country, bo takie tempo średnie było. Trochę lepiej już jest z tymi przedramionami, ale i tak jak na to, że zrobiłem 15 godzin w miesiąc, to powiem, że wolno ten progres idzie w tym betonowaniu, rozbetonowaniu tych rąk. No i parę słów o 250 w czterosuwie. Jeżeli chcesz kupić taki motocykl, to nie martw się, bo na pewno nie braknie ci mocy. Ale jeżeli masz bardzo ciężki teren technicznie, jakieś podjazdy, trawersy i tak dalej, dwusuw będzie lepszy. Jeżeli masz taki teren jak to, takie podjazdy słabe powiedzmy, łąki, jakieś próby enduro, cross country, to ten motor będzie idealny. Ale jeżeli mieszkasz w górach, no to już średnio bym ci ten motor polecał, bo ciężej się tym jeździ w ciężkim terenie. To nie ma nawet o czym gadać. Założyłem sobie od Radka Mrozika taką klamkę. Powiem wam, że super działa. Dużo lżej chodzi sprzęgło niż na oryginalnej. Także jestem zadowolony. Zawieszenie też u Radka Mrozika robiłem. Też na pewno dużo lepiej niż seria działa. Ale na razie to muszę kondycję ogarnąć, bo żeby, no że tak powiem, na razie ten motor i mocowo, i zawieszeniowo to i tak jest ponad moje umiejętności, bo muszę wam powiedzieć, że teraz czuję się, że gorzej niż kiedyś jeżdżę, to nie ma na to czym gadać. No ale po takiej przerwie wróciłem, więc nie ma nawet o czym mówić. No i to chyba na tyle. Jeszcze jakiś odcinek nakręcę, nie będę się rozgadywał na tym jednym, bo to taki spontan wyszedł. Tego dziada FMF-a to muszę chyba ściągnąć, bo powiem wam, że ogólnie tłumik, wiadomo, no, brzmienie ma zajebiste. Lepiej ten motocykl się troszkę wkręca. No ale dla takiej osoby jak ja, czy to jest chyba tak ważne? Dla mnie to chyba lepiej, żeby tak sobie kulturalnie ten wydech pracował. A też przypałowy trochę jest, jeżeli chodzi o to, że gdzieś jeździ się dookoła, są domy, ludzie, to no wkurza się tych ludzi tym FMF-em trochę. Także chyba serię założę. Dobra, jak się odcinek podobał, to piszcie w komentarzach, dawajcie tam łapkę w górę, jak chcecie oczywiście. Także piona i do następnego.